Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga pierwsza. Kogo żądlą pszczoły? Na każdej działce powinna być jedna pszczela rodzina. Powiedziałem Anastazji, że u nas tylko niektórzy ludzie mogą hodować pszczoły. Tej sztuki uczą się w specjalnych szkołach, ale nie każdy może tę wiedzę posiąść. Anastazja odpowiedziała: to, co robicie dla żywego zabezpieczenia pszczelej rodziny, często przynosi odwrotny skutek. Przez ostatnie tysiąclecia tylko dwóm ludziom na ziemi udało się zrozumieć te unikalne żywe stworzenia. Byli to zakonnicy, którzy zostali beatyfikowani. Można o nich przeczytać w książkach znajdujących się w klasztornych księgozbiorach. No dobrze, wobec tego jak należy obchodzić się z pszczołami na działce? Po prostu trzeba zrobić gniazdo podobne do występującego w naturalnych warunkach. Dalsza praca będzie polegała tylko na tym, żeby zbierać część miodu, wosku i innych produktów stworzonych przez pszczoły. No przecież one będą żądlić ludzi. Jakiż to będzie relaks na działce, gdy człowiek będzie w wiecznym strachu? Pszczoły żądlą, <laughs> kiedy człowiek sam agresywnie do nich podchodzi. Macha rękami, boi się. Jest bardzo agresywnie nastawiony nie tylko do pszczół, ale do kogokolwiek. One to wyczuwają, bo nie przyjmują promieniowania wszelkich ciemnych odczuć. Ponadto mogą żądlić te części ciała będące w stanie zapalnym, które z kolei wywołane są ciężką jakąś chorobą jakiejś części organizmu, albo te miejsca, gdzie przerwany został obłok energetyczny lub nastąpiło jakieś inne naruszenie równowagi. Wiecie, jak efektywne jest leczenie przez pszczoły choroby, którą wy nazywacie zapaleniem korzonków. Nie jest to jedynie schorzenie. One potrafią to leczyć. Gdybym miała ci opowiedzieć wszystko, co wiem i jeszcze to udowodnić, tak jak tego chcesz, to musiałbyś przeżyć u mnie nie 3 dni, ale wiele tygodni. Współcześnie dużo się mówi o pszczołach, a ja wniosłam tylko małe korekty do tej wiedzy. Uwierz mi, proszę cię, że one są naprawdę pożyteczne. Zasiedlić rodzinę w takim ulu jest bardzo łatwo. Trzeba wsypać do ula pszczeli rój, a przedtem położyć kawałek wosku i miododajną trawę. Żadnych zrobionych ręcznie ramek i wytłaczanek woskowych nie należy wstawiać. W przyszłości, kiedy pszczele rodziny będą żyły na kilku sąsiednich ogródkach, pszczoły będą się roiły same. Będą same zajmować wolne ule. A jak zbierać miód?
No, otworzyć dolną pokrywkę, oderwać wiszące plastry i zabrać zasklepiony miód i pyłek. Nie wolno postępować zbyt zachłannie i trzeba pamiętać, żeby zostawić część miodu pszczołom na zimę.